Kurde, co jest? O kurde, kiełbasa. Lol. Dobra, idziemy. Dobra, trzeba zrobić gimnastykę poranną. Tutaj obudź, tutaj, tutaj się rozgrzać, tutaj. Po wczorajszym chlaniu trzeba wszystko się rozciągnąć. Dobra, tą kiełbasę muszę zjeść sobie. No ej, kurde, co tu? Książki? Co to, klub książki był wczoraj, czy co? Przecież ja tylko piłem z nim. Okej. Kurwa, faktycznie chyba był klub książki. Babki pewnie przyszły, jakaś imprezka była na całego, nie pamiętam, bo kaca mam jak cholera. Dobra. O, patelnia. Patelnia firmy Przyjeb głowę. Okej, proszę. To jest jajko. O, witam! Witam, witam, proszę, dziękuję. Do widzenia, do widzenia. A co to co? Kurde! Co się stało? Ktoś wykonał na mnie atak 404. Nieważne, dobra. Co to? Kurwa, magazyn o masterkowaniu? Po cholerę mi to co? O, półka! Te książki kupił, tam umieszcza. Może sąsiad mi przy okazji wyjaśni, co się odwaliło wczoraj. Dobra, trzeba to tak zbudować, okej. Manualna półka na książki firmy Sąsiad 2020 Apokalips. <laughs> Dobra, tu wazony, tu to, tu ta, tu siam, tu, tutaj. O, tu, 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 tu. Okej, teraz to trzeba symetrycznie 5 cm w skali nie, jakiś tam. Proszę bardzo. Jest. Proszę bardzo, there we go. Tu, bierz, bierz, bierem, bierzem, panie. Proszę, proszę. O, i pięknie. No. Aż kurde, kolejne regały. Dobra, proszę, proszę, proszę. Okej. No i można umieszczać książki. No to idziemy. Dobra, trzeba to umieścić w kolejności chronologicznej od historii Abrahama Lincolna po Dragon Balla Zetkę i różne te serie, i różne serie anime. Dobra. Proszę, proszę bardzo, proszę książki, kładźcie się. Macie dzisiaj urlop odpoczynkowy, bon od rządu pierdolonego. Proszę.
Proszę, chodźcie, okej, no. No co to kurde, ktoś zakażony jest? Ach. Kurde, za dużo książek nałożyłem, a ja taki mały rek. No, czekaj. O, cześć, cześć! Masz tomik Abrahama Lincolna. Kurwa, ja mam już Abrahama Lincolna. O kurde, no takie łopy, to trzeba, do kolejne regały. Boże, tomik, chyba tomiki. Boże, ja mam 100 książek chyba, człowieku, nie muszę naprawdę mieć kolejnych 100. Czterech właściwie, jeden jest, dobra. O, dobra. To się waha, wiesz o tym, to nie jest równe. Uważaj, coś, uważaj, nie, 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 lawina! Kurda! Szlag by trafił ten dzień. Przy okazji, jak to wszystko się poukłada, to ty mi wyjaśnisz, co tu się odwaliło. O Boże, no też jestem skacowany. No to kurwa co? No jakaś, to trzeba poukładać jakoś, bo to jest burdel, a nie. Dobra, o, masz tomik majsterkowania widzę. Dobra, czekaj, tu ja sobie wyjmę moje 5 groszy i idę się napić. Ach, i znowu będzie miał kac. Nie dosyć, że nie powinno się pić piwa na kaca, to jeszcze... Co mówię? A nie. Dobra, przybijemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Kurna, umiesz przybijać. Czekaj, czekaj, czekaj. Trzeba, to porówno trzeba. Wiesz. Tak, ale ty serio nie umiesz gwoździ przybijać, tylko takie zgnięte jak nie, jak prostownica. Prostownica jest prosta, kretynie. Dobra, o, kolejne 5 groszy. Idę znowu. A żebyś, kurwa, zachlał się i wpadł w autobus. Dobra, czekaj. Dobra, trzeba to przeciąć, to porządnie. Proszę, proszę, przycinamy, przycinamy. Niczym na tartaku. Kurde. Jakieś głupie mi to. Czekaj. Czekaj, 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 coś tu miał. A w sumie. Masz książki. Poczytaj se. Nie. Idę je zanieść, kurde, do ciebie. Za to, co zrobiłeś. Boże! Nie rozumiem, że ja jestem też mocno skacowany, to ja też, kurde, pamięci nie ma zbyt dużej. Czekaj, witaj, przyniosłem piłę. Kurde, ale niepotrzebnie taką dużą wziąłeś, chłopie. Dobra, ale jeden pies. Dobra, znowu idę zanieść ci. Czekaj. A, kurwa, przyniósł takie duże i teraz nie mogę tego dokładnie zmierzyć. Czekaj, kolejne deski przyniosłem.
Dobra. Mhm. Dobra, wiertarka. Przewiercę ci mózg i dam do zaprogramowania, wtedy otworzymy, co się stało. Co ty gadasz? Nieważne. Okej, raz, dwa, trzy. Niczym u Stolarskiego. U tego pijaka? Aj tam pijaka. Pijak, nie wiem. Stolarskiego łazisz, kurwa, i kupisz. O, kurwa, kartka. O, proszę, tak się to robi, bitch. Tak też to się robi, tak też się to robi. Proszę, przykręcę, przybiję, przybiję. Znowu, ja pier... Dobra, raz, dwa, trzy, tym razem się uda, no. Dobra, to też zawiążę w odpowiednim czasie. Dobra. No i w końcu jest. Dobra, chodź tu. No. No i teraz się ma, tak to się robi. Pięknie wygląda nasza prowizoryczna półka na książki z regałami wielofunkcyjnymi. Aha, okej. Dobra, dzięki za pomoc. Teraz łaskawie mi powiedz, co się odwaliło? Pierdyla, teraz ci nie będę mówił o mojej pamięci. Dobra. O Boże! Co z tym burdelem? Kurwa, kolejny regał trzeba będzie budować. Czekaj, położymy to spokojnie. To będzie, utworzymy sklep z półkami na książki i narzędzia, no. Dobra. Kurde, ale ty dobre tu budowle, ty, może utworzymy kolejny praktiker. Praktiker, kurwa. Castoramę. No. Proszę bardzo.